Jak sprawić radość Panu Bogu? To jest bardzo ciekawe pytanie, na które dzisiaj będziemy chcieli odpowiedzieć właśnie na podstawie Bożego Słowa, więc jeśli jesteście zainteresowani tym tematem i chcecie sprawić trochę frajdy Panu Bogu w swoim życiu, zostańcie ze mną. Dzień dobry, witajcie bardzo, bardzo serdecznie w dzisiejszym kwadransie Kursu w którym, jak przed chwilą usłyszeliście, będziemy zastanawiać się nad tym, jak sprawić radość Panu Bogu. To jest w ogóle mega ciekawy temat i dla niektórych może być to ciekawe, że Pan Bóg jest uśmiechnięty, szczęśliwy, Pan Bóg się cieszy. To jest pierwszy punkt, słuchajcie, katechizmu Kościoła katolickiego. Czyli znaczy, na samym początku Kościół chce nam dać jeden przekaz, że Pan Bóg jest szczęśliwy. I on pragnie również naszego szczęśliwego życia. To, myślę, zdanie leczy bardzo wiele różnych dziwnych myśli, które czasami gdzieś ktoś próbował nam wmówić na temat Pana Boga. I czasem, jak myślimy o Panu Bogu, to pewnie jakoś tak niektórym z nas przychodzi do głowy jakiś obraz smutnego człowieka czy starca, bo to jak to Boga przedstawić na obrazku. No ale kogoś, kto niekoniecznie musi być szczęśliwy, radosny. A Pan Bóg taki jest. Pan Bóg jest szczęśliwy, i dzisiaj też Słowo Boże będzie nam mówiło o tym, że my również możemy zrobić coś, co sprawi szczęście i radość Panu Bogu. Możemy razem, jesteśmy wręcz zaproszeni do wspólnego cieszenia się z Panem Bogiem. No, ale właśnie z czego? Będziemy za chwilę o tym chcieli sobie powiedzieć, ale myślę, że. W Gdzieś w tym całym kontekście i temacie od razu widać, że Pan Bóg zaprasza nas do czegoś więcej niż tylko jakieś sztywne przestrzeganie zasad. Ale Pan Bóg zaprasza nas do relacji, zaprasza nas do osobistej więzi. Dlatego Bóg stał się człowiekiem, żeby przełamać ten dystans, żebyśmy mogli wejść. W osobistą relację z Nim i wyrażamy to w kościele na wiele różnych sposobów. Kochani, zanim wejdziemy jeszcze w ten wątek, zapraszam Was do opisu tego filmika, bo tam znajdziecie, znajdziecie w tym opisie plan wyjazdów na cały nasz miesiąc listopad, to znaczy tam będziemy mogli się, w tym opisie macie napisane, gdzie spotkać w listopadzie na żywo, na modlitwie, na różnego rodzaju spotkaniach modlitewnych, będziemy mogli wspólnie spędzać. Czas przed Panem Bogiem, także zapraszam Was serdecznie, żebyście w opisie sprawdzili, również na social mediach i na rozpalwiar.pl. Tam wszystkie informacje, których szukacie i potrzebujecie, powinny się znaleźć. A na koniec podam Wam jeszcze trochę innych informacji, ale żeby nie przedłużać, wejdziemy sobie za moment właśnie w ten fragment Bożego Słowa, który, który o tym mówi. Ale myślę sobie, że jeszcze jedna niespodzianka jeden bonus. Posłuchajcie. Za chwilę będziecie mogli zobaczyć krótki urywek jednego ze świadectw, które usłyszeliśmy ostatnio na modlitwie o uzdrowienie w Warszawie. Także ta historia jest naprawdę niesamowita. Rodem z dziejów apostolskich. Także posłuchajcie i ucieszcie się razem ze mną tym, co Pan Bóg uczynił dla tego człowieka. Mam na imię Janusz. W zeszłym roku w listopadzie miałem diagnozę nowotwór złośliwy prostaty z przerzutami do kości w skali od 1 do 5, 5 guz wielkości 3 centymetrów. No to był wyrok. Żona jest w hospicjum, wolontariuszką. Marcin wtedy przyjechał do, do Bramek. Żona przyniosła mi książkę Rozpal a będą działy się cuda. Jak nie czytam książek, tak wchłonąłem tą książkę. Na pierwszym spotkaniu w Skierniewicach przepłakałem czy czwarte spotkania. Wtedy Jezus zabrał ze mnie ciężar pornografii. W maju Zacząłem brać chemię, w czerwcu byłem po drugiej chemii, pojechaliśmy z żoną w góry, no i byłem słaby, przeszedłem tam 100-200 metrów, odpoczywałem, I mówię do żony, słuchaj, wiesz co, widziałem filmik Marcina, że jest w górach, jak Jelen kąpie się do niej Pięciu Stawów. Mówię, ale bo jakbyśmy go spotkali, na pewno tam ma czapkę, żeby go nikt nie poznał i tak dalej, przecież odpoczywałem na urlopie, nie uszliśmy 100 metrów, patrzę, idzie. Nie wiadomo, czy, czy bardziej spotkanie jelenia szukuje czy mnie. Ale ja wam zrobię tylko wstęp, bo to jest ciekawa historia. Byliśmy yy, tam, był też z nami Wojtek, byliśmy gdzieś tam, zobaczyliśmy, że jest krzyż. Wojtek tam gdzieś tam jeżył, byliśmy tam z przyjaciółmi i Wojtek poszedł gdzieś tam pod ten krzyż, zaczął się modlić i dostał wtedy pod krzyżem słowo Prostata. I my tak wiecie, jesteśmy na urlopie. Generalnie chodzimy sobie po tych wszystkich szlakach i, i spacerujemy. No i tak Wojtek nie wiedział, do kogo to słowo, bo tak trzeba zacząć pytać nas, czy coś tam u nas, czy co. I nagle wiecie, spotykamy się my z, z żoną był, byłeś, prawda? Pięć minut później spotykamy się i okazało się, że masz jakiś problem zdrowotny, bo się zapytałem, czy o coś się pomodlić, i się okazało, że to był problem z prostatą. I nagle wszystko się połączyło. Brzmi jak dzieje apostolskie tak jeszcze powiedział, idź do Krzyża, Podzięku. Ja zastanawiam się, gdzie ten Krzyż. Chodziliśmy tam z żoną tymi szlakami, nie, nie raz, ale ja mówię, przecież ja przejdę 100-200-300 metrów i to wszystko. My weszliśmy wtedy na 1200 metrów do góry, prawie 7 kilometrów. Mi przyszły siły i po prostu nie wiem, jak ja tam wszedłem. Wróciliśmy do domu, yy, dostałem trzecią chemię i trzeciego dnia mówię do żony: słuchaj, nie ma nic, bo ja wiem, jak się czułem. Po dwóch tygodniach zrobiłem tomografię i nie ma nic, jest czysto. Aleluja! Chwała Bogu za to, co się wydarzyło, co się dokonało, za ten cały zbieg różnych okoliczności, który nie był zbiegiem okoliczności, ale tak naprawdę widzieliśmy w tym prowadzenie i działanie Pana Boga, więc chwała Bogu za to, że przez tak wiele różnych sposobów dał temu mężczyźnie doświadczyć miłości swojej, swojej obecności. Było to coś naprawdę niezwykłego i niesamowitego, no i chwała, chwała Bogu naprawdę za to. Jeszcze podzielimy się z wami kolejnymi historiami, bo jest ich więcej, ale to myślę, że na spokojnie i z czasem. To świadectwo, słuchajcie, tak naprawdę pokazuje nam i mi bardzo, bardzo tak osobiście pokazuje, że, że Bogu chodzi tak naprawdę o jedną osobę. Zawsze Pan Bóg szuka jednej osoby. My, kiedy stajemy przed tłumem ludzi, ja często kiedy staję przed tłumem ludzi, można wpaść w taką pułapkę, że stoję przed tłumem, ale dla Boga ten tłum to jest, to jest każda osobna osoba. To jest yy, każda osoba, którą Pan Bóg zna po imieniu. To jest ktoś, kto ma bardzo indywidualną historię, ktoś, kto w bardzo wyjątkowy i szczególny sposób przeżywa to życie. Nie ma dwóch takich samych osób na Ziemi. Pan Bóg zawsze widzi nas pojedynkę, ale też zaprasza nas, abyśmy patrząc na innych ludzi, właśnie patrzyli na nich w taki sposób, na tą jedną. Szczególną osobę, na tą jedną wyjątkową osobę. Pamiętam, jak jakiś czas temu byłem po jakiejś posłudze i miałem chyba dwie godziny wolnego, byłem akurat na dworcu centralnym w Warszawie. Jakimś takim dziwnym trafem się tak zadziało, że ktoś mnie zaczepił z prośbą o pomoc. Żeby to był jakiś obcokrajowiec, żeby pomóc mu kupić bilet, żeby pomóc mu gdzieś tam odprowadzić. I pomyślałem sobie, no faktycznie, mam trochę wolnego czasu, nawet się ucieszyłem, bo to był jeden człowiek, który, który gdzieś tam z tego całego tłumu, który zawsze pędzi po dworcu, e, gdzieś się podświetlił, pomyślałem sobie, ale mam fajną okazję teraz, żeby po prostu okazać mu jakiś szacunek, miłość, e, troskę. Nie muszę mu nawet wprost mówić o Jezusie, ale mogę swoim zachowaniem pokazać mu, że, że, że jest ważny dla Pana Boga i jest ważny też dla mnie. Więc pamiętam, byłem z siebie zadowolony. Już szedłem, żeby sobie trochę odpocząć, i drugi człowiek zaczął w jakimś w ogóle innym języku do mnie mówić, i się okazało, że też zaczepił mnie, żeby mu w ogóle pomóc. I ten drugi już, powiem szczerze, był dość dużym gadułą, no ale nie mógł sobie sam poradzić. I ta pomoc jemu nie była już taka. Przyjemna, bo trzeba było dać z siebie trochę więcej czasu, trochę więcej uwagi. No ale był to drugi człowiek, któremu, któremu mogłem okazać troskę, szacunek. No i właśnie taką miłość, bezinteresowną miłość, bo, bo chciał, żeby mi w ogóle jakieś tam pieniądze za to dać. Ja tego nie chciałem. Bo wtedy mogłem powiedzieć, żeby Pan Bóg go błogosławił, żeby życzyć mu e, no takiego właśnie gdzieś dobrego czasu w naszym kraju, bo był tam chyba na dzień czy dwa. E, I są takie momenty w naszym życiu, kiedy, kiedy, kiedy widzimy, mamy takie poczucie, że, że Pan Bóg daje nam okazję z jedną osobą, czasami w sklepie, czasami e, kiedy robisz zakupy, kiedy idziesz gdzieś, nie wiem, e, robić swoje gdzieś tam rzeczy, które zaplanowałeś, by okazać jednemu człowiekowi miłość i szacunek. I tak jak w tej historii w tym świadectwie uzdrowienia tego mężczyzny, Pan Bóg dotknął tego jednego człowieka, i to jedno świadectwo jest, jest niezwykłym świadectwem tego, że Bóg naprawdę działa w życiu każdego z nas bardzo indywidualnie. I chciałbym wam przeczytać fragment, który, który, który dzisiaj będziemy rozważali, to jest fragment z Ewangelii według świętego Łukasza, 15 rozdział od 1 do 10 wiersza. To jest z tego, co wiemy: Ewangelia z jutrzejszego dnia. Trochę poszerzona o cały kontekst, ale ten fragment będzie właśnie nam pokazywał, po pierwsze, że Bóg widzi zawsze jednego człowieka, Bóg zawsze widzi Ciebie indywidualnie, a po drugie, zobaczymy odpowiedź na pytanie, którą stawiamy sobie w tym odcinku kwadransie ze słowem. Zbliżali się do niego wszyscy celnicy i grzesznicy, aby go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczyni w piśmie, ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Któż z was, gdy ma sto a zgubi jedną z nich, nie zostawia dziewięćdziesięciu dziewięciu na pustyni i nie idzie za zagubioną, aż się znajdzie? A gdy ją znajdzie, bierze z radością na ramiona i wraca do domu, sprasza przyjaciół i sąsiadów i mówi Cieszcie się ze mną, bo znalazłem owcę, która mi zginęła. Powiadam wam, tak samo w niebie większa będzie radość z jednego grzesznika, który się nawraca, niż z dziewięćdziesięciu dziewięciu sprawiedliwych, którzy nie potrzebują nawrócenia. Albo jeśli jakaś kobieta, mając dziesięć drachm, zgubi jedną drachmę, czyż nie zapala światła, nie wymiata domu i nie szuka starannie, aż ją znajdzie? A znalazł, znalazłszy ją, sprasza przyjaciółki i sąsiadki mówi: cieszcie się ze mną, bo znalazłam drachmę, którą zgubiłam. Tak samo powiadam wam, radość powstaje u aniołów bożych z jednego grzesznika, który się nawraca. Zobaczcie, jak niezwykły jest ten fragment Ewangelii, w którym Pan Bóg kładzie nam niesamowity nacisk, właśnie taki szczególny nacisk i daje szczególne światło na jednego człowieka. Jednego człowieka, który się nawraca. Jednego człowieka, który wraca do domu. Jednego człowieka, który. Był zagubiony, a się odnalazł. Ten fragment pokazuje nam, słuchajcie, kawałek Bożego Serca, bo dzisiaj tak naprawdę potrzebujemy tę te, te, te Ewangelię, w ogóle to słowo czytać w takim właśnie kontekście, że dlatego mamy to słowo spisane, że Pan Bóg objawia nam swoje serce. Dlatego potrzebujemy znać to słowo. Jeśli chcemy znać Boga, jeśli chcemy znać to, jaki jest Bóg, w jaki sposób On myśli, w jaki sposób On działa, w jaki sposób On postępuje, potrzebujemy znać to Słowo. Jeśli nie znamy Bożego Słowa, Hieronim Święty o tym wiele razy mówił, to nie możemy znać Chrystusa, nie możemy znać Pana Boga, nie możemy znać Jego serca. I czasem znamy przepisy, znamy obrządki, znamy obyczaje, znamy zasady działania, ale nie wiemy, kim jest Bóg. I nie wchodzimy w nim, z Nim w relacje, ponieważ nie wiemy, jakim jest. I czasami, czasami możemy wpaść w taką pułapkę jakiejś pustej religijności, kiedy robimy rzeczy dla Boga, który tak naprawdę jest dla nas kimś odległym, nieznanym, nieznajomym. I potrzebujemy dzisiaj działania Ducha Świętego w Kościele i potrzebujemy Go zapraszać, bo On pokazywał nam i objawiał nam to słowo, które będzie żywe. I zobaczcie, jest taki fragment, yy, właśnie, w który, który przeczytaliśmy, bardzo poruszający, gdzie Pan Bóg tak naprawdę daje nam zobaczyć siebie jako tego, który cieszy się z zagubionych owiec, które się odnajdują. I wręcz w tej przypowieści czytamy: Cieszcie się ze mną, bo znalazłem owcę, która mi zginęła. Innymi słowy, Pan Bóg zaprasza nas do tego, byśmy cieszyli się z tych, którzy się odnaleźli byśmy cieszyli się z tych, którzy wrócili z dalekiej podróży, którzy byli gdzieś daleko i się znaleźli. I zobaczcie, że my tak naprawdę przez te historie jesteśmy zaproszeni do tego, by razem z Panem Bogiem odnajdywać tych, którzy się zagubili. Byśmy robili to w sposób, który podoba się Panu Bogu. Raczej nie mieczem, nie em, groźbą, nie teraz straszeniem kogoś, ale właśnie objawianiem tego serca Pana Boga, mówiąc ludziom: Człowieku, Pan Bóg jest stęskniony za tobą, Pan Bóg cię szuka. Szuka tak bardzo, że posłał swojego jedynego syna, by cię znaleźć, że ten jedyny syn oddał swoje życie, by cię, by cię odnaleźć, by cię odszukać, by, byś mógł dzisiaj wrócić do relacji z nim. Jesteś tak bardzo kochany. I wiecie, to są w ogóle to jest, to, to jest dzisiejsze czytanie. Przeczytam wam e, fragment ze środy z liturgii Słowa, która jest bardzo poruszająca. E, I czytamy e, z fragmentu św. Pawła e, Apostoła do Rzymian. To jest Rzymian 13, 8, Nikomu nie bądźcie nic dłużni poza wzajemną miłością. Kto bowiem miłuje drugiego, wypełnił prawa, albowiem przykazania, nie cudzołóż, nie zabijaj, nie kradnij, nie pożądaj, i wszystkie inne streszczają się w tym nakazie. Miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Miłość nie wyrządza zła bliźniemu, przeto miłość jest doskonałym wypełnieniem prawa. To są wskazówki, które, które słuchajcie, mamy, wskazówki, w których Pan Bóg nam mówi, e, jak mamy żyć, jak mamy kochać, w jaki sposób przyciągać innych do Niego. Mamy kochać tak, jak sami chcielibyśmy być kochani. Wiecie, że czasami ja się zastanawiam, w jaki sposób dawać innym Jezusa, w jaki sposób o Nim mówić, w jaki sposób dawać świadectwo w dzisiejszych czasach. I znowu czytamy w Słowie Bożym wskazówkę. Kochaj kogoś tak, jak sam chciałbyś być kochany. Głoś komuś tak Ewangelię, jak chciałbyś, by ktoś ją głosił tobie. I mi bardzo wiele razy to pomagało, by, by dobrać sposób e, głoszenia Ewangelii do, do, do danej sytuacji. A Ewangelię można głosić naprawdę na wiele różnych sposobów. Przypomniała mi się ostatnio taka historia, trochę zwariowana, kiedy lata temu byłem zaproszony przez jednego z e, proboszczów tamtejszych do, do Szkocji. I jednym z takich w ogóle wypadów poza rekolekcjami było to, że chciał mi pokazać destylarnię, to znaczy miejsce, gdzie, gdzie produkuje się whisky. Zaprosił mnie tam biedny, bo się nie spodziewał, że mu trochę wstydu narobię, bo się trochę wstydził. Chyba za mnie, chociaż uważam, że no to nie było z czego się wstydzić, tylko no trochę przekroczyłem jakieś tam granice. Ale to wszystko z uwagi na Ewangelię, bo szliśmy po tej destylarni. Człowiek, który wchodził w tej szkockiej spódnicy, nie pamiętam jak ona się tam nazywa, opowiadał nam o tym, jak, jak tutaj się whisky produkuje. A ja w trakcie chodziłem, słuchałem tego fajnego wykładu. Była tam degustacja po chwili i, i na koniec, wiecie, ja się w ogóle w trakcie, w trakcie tego całego czasu no pytałem Pana, Boga, Boże, chcesz coś tutaj zrobić? No Jestem tutaj w końcu po coś. I pamiętam, jak na koniec było takie pytanie, czy, czy, które zostało postawione. Czy macie tutaj na koniec tej naszej wycieczki jakieś pytania? I pamiętam, że w trakcie tej podróży dostałem takie przekonanie, że jest tu ktoś, kto ma problem z kolanem. I wtedy pamiętam, że po angielsku mówię, ja mam jedno pytanie i od razu chciałem powiedzieć, że nie jestem pijany po degustacji, ale chciałem spytać, czy jest to ktoś tutaj, kto ma problem z kolanem? Bo wierzę, że modliłem się tutaj i Pan Bóg mi pokazał taką osobę, bo modlę się za chorych i wiele razy widziałem, jak Pan Bóg uzdrawia. I pamiętam takie zdziwione miny tych ludzi, bo się tam nie spodziewali takiego pytania: ksiądz cały czerwony. No bo chyba też się nie spodziewał. Nikt się nie zgłosił, myślę, że się trochę wstydzili, ale było to przyjęte w ogóle z bardzo fajnym entuzjazmem i później jakoś tak ludzie uśmiechali się do mnie do końca. Ale to właśnie pokazuje, że wszędzie gdzie idziemy. Słuchajcie, mając relację z Bogiem, możemy głosić Chrystusa. I, i czytając właśnie te, ten fragment Ewangelii, powiadam wam, tak samo w niebie większa będzie radość z jednego grzesznika, który się nawraca, niż z 99 sprawiedliwych, którzy nie potrzebują nawrócenia. Zobaczcie, że możemy być ludźmi, którzy będą zapełniali niebo radością. Którzy będą sprawiali, że niebo będzie się cieszyło. Ja chciałbym być takim człowiekiem. Sam chciałbym żyć w takiej radości, żeby ludzie patrząc na mnie, mówili, co on taki szczęśliwy. A po drugie, chciałbym... Mieć tę radość właśnie z tego, że zapełniam niebo. Chciałbym być znany z tego, że zapełniam niebo. I tego nie jestem w stanie zrobić swoim, swoją własną siłą, swoimi wysiłkami, bo jestem słabym człowiekiem i, i wiele razy po prostu mam cykora robić takie rzeczy, ale wiem, że kiedy Duch Święty przychodzi, kiedy On daje mi łaskę, On daje mi odwagę, i są takie momenty, chcę Wam powiedzieć, że pojawia się we mnie odwaga, nie wiem skąd. Wiem skąd. To po prostu wchodzę w to, jak w masło i ryzykuję, a potem się zastanawiam, myślę, skąd ja miałem odwagę? Z łaski, którą daje Duch Święty. Więc kiedy Bóg cię uzdania do składania świadectwa, składaj świadectwo, bo nigdy nie wiesz, kiedy ten jeden człowiek usłyszy, kiedy może słuchają Cię, jak w ostatnim, na ostatnim wywiadzie u Bogdana Rymanowskiego, setki tysięcy ludzi, ale będzie jeden człowiek, który powie, ja chcę zaprosić Jezusa do swojego serca, to dlatego jednego człowieka byłoby warto i jest warto głosić Ewangelię, naprawdę na różne sposoby. I dzisiaj chcę się o to z wami modlić. Panie, proszę Cię, abyś wzbudził w nas radość z naszego zbawienia, żebyś wzbudził w nas też radość z tego, że możemy zapełniać niebo głosząc Ewangelię. I spraw, byśmy byli ludźmi, którzy niosą Twoją radość wszędzie tam, gdzie idziemy. Panie, spraw, byśmy byli tymi, którzy, e, którzy będą rozpoznawani po radości, która płynie z Ciebie, Duchu Święty takiej radości, której nie ma na tym świecie. Zapraszamy Cię, Duchu Święty. Przyjdź, wypełniaj nas i dawaj nam życie pełne mocy Ewangelii. O to się modlimy, o to prosimy w Twoje święte imię. Amen. Kochani, niech Pan Bóg Wam błogosławi. Dzięki, że jesteście. Zapraszam Was do opisu tego filmu, bo tam znajdziecie linki do zapisów w ogóle na wydarzenia, które w tym miesiącu będą jeszcze miały miejsce. Są też wydarzenia otwarte, ale są też wydarzenia zamknięte. Także zorientujcie się, co tam, co tam się dzieje, a szczególnie zapraszam Was do Warszawy na forum Mosty, gdzie na www.forummosty.pl możecie znaleźć Plan tego, co będzie się tam działo. Będziemy mieli wieczór uwielbienia również z modlitwą za Was i myślę, że będzie tam bardzo wiele również ciekawych paneli dyskusyjnych, w których będziecie mogli wziąć udział. Będziemy dyskutować o tym, jak się w kościele dzisiaj dogadać, bo tego naprawdę bardzo potrzebujemy. Także zapraszam Was do opisu tego filmiku. Trzymajcie się z Panem Bogiem i do zobaczenia.